Dzień dobry, dzieci. Witamy w kolejnym odcinku Bartosz Głowacki. Dzisiaj opowiem Wam, jak z prezesa biznesa zmienić się w lorda biznesa. Otóż znajdźmy pewne przełączniki.
Bartoszku, a dużo jest takich przełączników w mieście?
Raczej mało.
A jak one wyglądają?
O właśnie o tak. Naciskacie kółko i chwilę czekacie. I macie go sobie, chodzicie i rozwalacie sobie, chodzicie, rozwalacie bla. Bum, bum, bum. Dobrze, ja się specjalnie na koniec odcinka zmienię znów w prezesa. I tak się kończy kolejny dzień Lorda Biznesu. Dziękuję.